Cześć, nazywam się Diana i dziś pokażę Ci, jak stworzyć zestaw otwarty w AtomStore. W systemie możemy tworzyć dwa rodzaje zestawów: otwarty i zamknięty. Zamknięty zestaw to taki, w którym klient nie może wybierać produktów ani ich modyfikować. Natomiast zestaw otwarty pozwala klientowi samemu komponować go z dostępnych produktów, na przykład zestaw pięciu mydeł spośród kilkunastu rodzajów. Przykład takiego zestawu możesz zobaczyć w sklepie cztery szpaki kropka p l, który działa na AtomStore. Dziś pokażę Ci, jak szybko stworzyć zestaw otwarty w Twoim sklepie. Po pierwsze, musimy włączyć obsługę zestawów otwartych w sklepie. W panelu zarządzania przejdź do zakładki Ustawienia, następnie wybierz Konfiguracja sklepu, Marketing, przejdź do zakładki Zestawy i kliknij Zestawy otwarte. Zaznacz obie opcje na tak i zapisz. Gratuluję! Zestawy otwarte są już aktywne. Teraz przejdziemy do zakładki Katalog, Produkty. Wybieramy sklep i kategorię, w jakiej chcemy utworzyć zestaw. U mnie będą to książki. Chcę stworzyć trzypak z lekturami szkolnymi do liceum w cenie czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za trzy sztuki. Tytuły lektur można będzie wybierać spośród pięciu dostępnych. Zaznaczam wszystkie produkty, które chcę, aby znalazły się w zestawie otwartym, a następnie klikam ikonę Utwórz zestaw w pasku zadań. Wybieram stawkę podatkową i klikam Utwórz zestaw. Przechodzę do edycji zestawu otwartego. W oknie tworzenia zestawu wpisuję jego nazwę oraz wybieram kategorię w sklepie, a następnie autora, w tym przypadku producenta. Następnie przechodzę do zakładki Galeria i Multimedia z lewej strony i wgrywam nowe zdjęcie. Zaznaczam je jako zdjęcie główne, pozostałe mogę usunąć lub je zostawić. Wtedy będą wyświetlać się w galerii zestawu. Następnie przechodzę do zakładki Ceny i promocje. Cena zestawu może zostać obliczona automatycznie z cennika domyślnego, ja jednak chcę ustalić własną cenę za zestaw. Odznaczam funkcję automatycznego obliczania ceny i wpisuję własną. Przejdźmy teraz do najważniejszej części zestawów otwartych – produkty w zestawie. W tej zakładce mamy pokazane wszystkie produkty, które tworzą zestaw. Zaznaczam opcję Zestaw otwarty, dzięki czemu otrzymuję możliwość zdefiniowania kryteriów grupowania. Kryteria grupowania to funkcja, która pozwala ustalić nam zasady zestawów otwartych. Na przykład, jak w moim przypadku, klient może kupić maksymalnie i dokładnie trzy książki spośród pięciu dostępnych tytułów. Kryteriów takich możemy tworzyć wiele, dlatego teraz wpiszę jego nazwę, na przykład trzy z pięciu.
W moim zestawie minimalnie można zamówić jedną książkę, a maksymalnie trzy. W końcu to trzypak. Jednak aby klient mógł dodać zestaw do koszyka, muszę wymusić na nim wybranie dokładnie trzech produktów. Jeżeli zmienię je na maksymalnie, wtedy system pozwoli na zakup na przykład dwóch książek w cenie czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć zamiast trzech. Teraz mogę zapisać to kryterium. Do każdego produktu w kolumnie Grupa wyboru przypisuję utworzone przed chwilą kryterium. Mój zestaw pozwala na zakup trzech dowolnych książek w różnych konfiguracjach, na przykład trzy książki po jednym tytule, dwie Antygony i Granice, ale również trzy sztuki książki Antygona. Nie chcę jednak, aby klienci kupowali trzy tytuły Chłopów, ponieważ ta pozycja jest najdroższa. W efekcie byłabym stratna. Dlatego w przypadku Chłopów Reymonta ograniczam maksymalną ilość sztuk do jednej. Mój zestaw jest gotowy. Mogę zapisać produkt. Aby zestaw pokazał się w sklepie, najlepiej przeindeksować katalog. Przetestujmy zatem gotowy zestaw. Spróbujmy dodać trzy takie same tytuły. Trzy różne tytuły. Dwa takie same tytuły i jedno inne. Spróbujmy zamówić tylko dwa tytuły. Sklep każe nam dobrać jeszcze jeden tytuł. I na koniec, czy mogę kupić więcej Chłopów? Nie, mogę wybrać je tylko raz. To wszystko, zestaw otwarty jest gotowy. Zachęcam Cię do przetestowania zestawów otwartych w naszym demo. Dostęp uzyskasz na stronie w w w kropka atomstore kropka p l slash poproś pauza o pauza dostęp. Link dodałam też w opisie poniżej. Pamiętaj, zestawy otwarte to narzędzie wbudowane w system e-commerce AtomStore. Otrzymujesz je za darmo w ramach abonamentu. Miłego testowania!